Cześć, witam wszystkich. Tak na szybko, moi drodzy, czemu nie ma filmów? Z prostego powodu, no, praca i aktualnie sporo licytuję na OneBicie, więc mam ograniczony czas. Przychodzę po prostu z pracy zmęczony, no zrozumcie mnie, <laughs> nie chce mi się po prostu nic. Idę się kąpać, jem, co nieco poczytam, no i wchodzę na aukcję OneBid i licytuję, no i to już później jedna wielka lipa, nie chce mi się naprawdę nic. Dobra, moi drodzy, zapraszam jeszcze do sklepu snumizmatyka.pl, sklep internetowy dla kolekcjonerów. Zakupicie sobie tam niezbędne rzeczy do prowadzenia swojej kolekcji, a zresztą wejdźcie na stronę tego sklepu. Link jest w opisie pod filmem. No i tutaj macie kod rabatowy na zakupy do tego sklepu. Kod brzmi ROSTEK 2023 2023. No i będziecie mieli 10% upustu na wasze zakupy. Dobra. Moi drodzy, dzisiaj tematem 10 groszy, rok 66. Na początek opiszemy sobie oczywiście monetę. Waga monety jest to 0,7 grama, średnica 17,6 mm. Moneta jest wykonana, moi drodzy, z alupolonu. Alupolon jest to odmiana aluminium. Obrzeże rant czy bok monety jest gładki, stempel zwykły, moneta obiegowa. Jeśli chodzi o stempel, proszę pamiętać, że monety aluminiowe wybijane świeżym stemplem często wybijały się jako monety proof-like. A proof-like jest to moneta przypominająca monetę lustrzaną, ale monetą lustrzaną nie jest. Dobra. Projektantem monety, jak i awersu, tak i rewersu jest Andrzej Peter. A nakład, moi drodzy, tej monety 10-groszowej jest to 70 milionów 749 tysięcy sztuk. Na szybciutko sobie opiszemy monetę. W centralnym punkcie monety jest orzeł bez korony, ówczesne godło PRL-u. Poniżej mamy datę bicia, datę emisyjną 1965. Pod łapą orła znajduje się znak mennicy warszawskiej. W napisie otokowym mamy Polska Rzeczpospolita Ludowa. Na rewersie mamy nominał 10, nazwę nominału groszy i gałązkę wygiętą w formie łuku, przepasaną wstążką czy tam wstęgą. Potężny dość nakład, 70 milionów to nie jest mało, ale moi drodzy, pamiętać trzeba, że ta moneta była obiegowa, tak? W tamtych czasach dziesięciogroszówka naprawdę miała swoją pozycję, więc sporo tych monet wczesnych lat 60. no po prostu się pozużywały w obiegu, tak? Więc zakupywanie monet w stanie pierwszym no jest możliwe, ale już problematyczne. Przejdźmy, moi drodzy, do cen, jakie znalazłem, znaczy jakie znalazłem, takie jakie są na Allegro. Już Wam pokazuję. No i moi kochani, zobaczcie. Mamy tutaj 250 zł za monetę w slabie NGC MS66. Tutaj nie będziemy brali pod uwagę monet z Allegro lokalnie, bo z prostego powodu, no ludzie z tego odłamu Allegro po prostu albo zazwyczaj nie mają pojęcia o tej numizmatyce. Sporo oszustw się zdarza, tak. Oczywiście nie wrzucam wszystkich do jednego worka, zdarzają się też jak najbardziej uczciwi sprzedawcy na tym serwisie. No ale no jak sami znacie moją opinię na temat kupywania monet na Allegro lokalnie, czy OLX, czy tam na grupach facebookowych. No ja raczej odradzam takich zakupów. No chyba że jesteście na 100% pewni takiego człowieka, no to jak najbardziej można kupić. Idźmy dalej. No moi drodzy, tu jest piękna sztuka, jak widać. 60 zł. Tu mamy stan menniczy 49 zł.
Stan -1, -1, -1, -1. No to widzicie, moi drodzy, że jakoś taka tanio to też nie jest, no bo 40 zł wydać na taki mały kawałek aluminium. No także widzicie, moneta potrafi swoje kosztować. Oczywiście wiadomo, że w slabie będzie kosztowała najwięcej. A jeśli chodzi o ceny z licytacji, moi drodzy, OneBit, no to taka 10-groszówka po panu Kałkowskim. Moneta oczywiście w stanie pierwszym. Cena wywoławcza była 50 zł, a moneta sprzedała się, moi drodzy, za 437 zł. Następnie znalazłem sobie tutaj na OneBicie 10 groszy w slabie NGC z notą MS67. I moi drodzy, bardzo piękny egzemplarz, zresztą nota tej monety o tym świadczy. Także cena wywoławcza była 50 zł, a moneta sprzedała się za 543. Także jak widać, wiele monet, które są ogradowane, potrafią więcej kosztować niż luzem. Także myślę, że warto niekiedy pomyśleć nad gradingiem. Oczywiście w amerykańskich firmach typu NGC czy PCGS, ale odradzałbym to robienia raczej w polskich firmach gradingowych. Dobra, moi drodzy, ceny znacie, nakład znacie. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. A obecnym moim subskrybentom dziękuję za komentarze, za łapki pod filmami oraz za wsparcie. Także to jest wszystko. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.